Myślę, że trzecia moneta. Współcześniak tym razem chyba. Powiem wam, dzień zaczynamy z przytupem. Pierwszy dołek 10 minut.
Co 2 minuty dzisiaj aktywny. Jeżeli chodzi o poszukiwania, to chyba mój rekord, także.
Ptaszki sobie śpiewają. Mam widoki takie. Siemanko, jest 6 rano. Piękny wschód słońca mamy. A widać za domami. I piękny mrozek. Będziemy musieli skrobać. Tak zaczniemy dzisiejsze poszukiwania. A na dziś plan jest taki, znaleźć coś ciekawego, o ile się uda. Pewnie nie, <laughs> ale zobaczymy. Co, dzisiaj jedziemy na dwa detektory. Będzie Deus i Legend, także zobaczymy. Może coś więcej uda się znaleźć. No nic, ja szaruję szyby, czekam na Witka i ruszamy w drogę. Kurde, tylna też zamarza, wszystko zamarza. A to już Wielkanoc dzisiaj, także w ogóle zrobimy wielkanocne wykopki. Może coś się uda znaleźć, może coś zajączek zostawił, może nie. A jeszcze w tym momencie jeszcze wszyscy słuchacie, także wszystkim wam życzę wesołych świąt, smacznego jajka i w ogóle co tam, mokrego dyngusa i miłego odpoczynku raczej. Także widzimy się już pewnie na miejscu.
Powiem wam, dzień zaczynamy z przytupem. Pierwszy dołek 10 minut. I co mamy? Mamy jakąś monetkę, chyba fartinga. O ile się nie mylę, bo malutka taka. O, trwało to naprawdę 10 minut i pierwszy moniak. Czyszczę to i zobaczymy, czy coś to ciekawego jest. A tutaj po wizerunku chyba to jest Wiktoria, chociaż nie jestem pewny. Za dużo się nie zachowało. Tutaj praktycznie nic. No ale cóż, pierwsza moneta wleciała.
Takie kurde kopania to ja lubię. 10 minut i już mam monetę. Lecimy dalej. Powiem wam, że pogoda dopisuje. I dołeczki też dzisiaj dopisują. Trzeci dołek dosłownie. Kolejna sztuka, kolejna moneta. Jeszcze nie do końca odpakowałem,
także już patrzymy, co to. Co to takiego? Chyba nic starego, chociaż zaraz się dowiemy, co to, jak otworzymy. A 10 pi. Tak myślałem, że nic starego. Alka druga. Rocznik 92. Jeszcze jako tako zachowane. Nic, nieważne jaka, ale liczy się to, że moneta. Dwie monety na trzy dołki, także miejsce obiecujące jak na razie. No i oczywiście tego też nie zabraknie.
Będą mi naboje i łyżki. Zobaczymy, ile dzisiaj. Pierwszy dziś guziczek. W pierwszej chwili nie chciałem go nagrywać nawet, bo wyglądał tak jak denar myśliwego, tak tylko był zakryty błotem. No to się wydaje nawet całkiem, całkiem. Spoko fancik.
Także lecę dalej. Wrzucamy to do moneciary. A was serdecznie proszę, żebyście zostawili jakiegoś wielkanocnego prezenta w postaci lajka i komentarza. Będę bardzo wdzięczny. I lecimy do następnego dołka. Schodzę sobie z takiej góry.
A tu coś, czego dawno nie było. Klamereczka. Ładna nawet. To już tutaj się urwało, ale całkiem spoko. Jak dawno nie było, to może wlatywać. Będzie na podsumowaniu. Tym razem coś takiego. Nie wiem, co to było. Łamane w każdym bądź razie. Coś mi wyobraźnia podpowiada, ale nie do końca. Cóż to mogło być? Nie wiem. No nieważne. Torba. W torbie. A my lecimy dalej. Zobaczymy. Sporo jeszcze terenu do przechodzenia. Myk tym razem. Kuleczka muszkietowa. Leci do torby. Przyda nam się jak najbardziej w przyszłości do gablotki. Do wystroju. Bardzo zacnie.
Nic, mała przerwa. Ptaszki sobie śpiewają. Mam widoki takie. Myślę sobie, że fajnie by było mieć drona. No ale niestety. Obecnie go nie posiadam. Może kiedyś. Fajne ujęcia by były. Taki teren.
Nic starego tym razem, ale mamy kluczyk. Ktoś miał pecha. Jeszcze z kółeczkiem. No, wygląda jak jakiś taki do kłódeczki czy do czegoś raczej.
Myślę, że trzecia moneta. Współcześniak tym razem chyba. Tak, 2 pi. Proszę bardzo, ale udało się wykopać. Także myk do sakiewki. Trzecia sztuka. Także nie ma co narzekać. Rocznik. No nie taka współczesna, bo to już takie PRL-ium nasze. Polskie. No nie widzę na razie rocznika, jest cała od błota. Później zobaczymy. Lecimy dalej.
I nawet takie piękności można trafić. Bezpiecznik. 4. Czwóreczka, tak. Bezpiecznik czwóreczka. Do torby. Pierwszy na dziś denarius myśliwego. W szoku jestem. Tyle chodzę, a dopiero pierwszy. Szok, szok.
I niedowierzanie. Pociutko pod ziemią.
Guzik posrebrzany, ja już myślałem, że sreberko. Tak się ładnie świeciło z dołeczka. To jeszcze odbite jest. Ach. Narobił nadziei. Ale to nic ciekawego. Kolejny guzior do torby. Tym razem guzik numer 3. Nic specjalnego, zwykły gaciek. Ale kompletny. Z łóżkiem. Jak widać. Albo już nie widać, bo spadł. O, gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś. Także takie fanty jak na razie. Nic lepszego na razie nie jestem w stanie wyczarować. No a czasami po prostu nie da się wyczarować. Jak nie ma nic lepszego, to nie ma. Tym razem guziczek. W zasadzie to, co z niego zostało, taki ogryzek cienki, z czterema dziurkami. A sygnał? Piękny normalnie jeszcze nadal. Czy tak na szybko? Kolejny gacek. Chyba już jeden z ostatnich sygnałów na dziś. No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie dalej szło. Okej, to teraz mamy wszystkie znaleziska z legenda. Jak mówiłem, będzie legend wcześniej. No i co mamy? Standardowo. Łuski i tak dalej. Tu mamy fajną rzecz, scyzoryk. Jeszcze jak go się wymoczy, to może się do czegoś przyda. Całkiem ładnie wygląda, ładna rękojeść taka. 4 miedziaki, czyli Witek mnie pobił. Jest lepszy ode mnie, bo ja miałem 3. Patrzcie to, 1500 kalorii. Ja już po wykopkach, godzina 18. No i co? 1500 kalorii spalone, czyli można się obżerać na Wielkanoc, także robimy jeszcze małe podsumowanie szybko i to będzie na tyle w tym odcinku.
Okej, tak na szybko i montuję wam to i wrzucam. Postaram się jeszcze dzisiaj to zrobić. Co mamy tutaj? Łuski. Taki standardowy pierdzielnik z kopania. Oczywiście cały śmietnik to ląduje do wiadra. Z takich lepszych rzeczy klamerka. Dawno żadnej nie miałem. Czyli się przyda. Guziki, parę sztuk. 3 monetki. 2 razy Elżbieta. 10 i 2 pi. Tutaj mamy half penny. Na początku myślałem, że to farting, a to half penny. Wiktoria. Był taki mały, jak wyskoczył mi z dołka, taki, wiecie, bardziej fartinga przypominał, a trochę większy, czyli jednak half penny. A coś jeszcze na niej widać, także jeszcze w miarę jako taki stan tego miedziaka. No wiecie, nie zawsze musi nie wiadomo co wychodzić. Tym razem po prostu spotkaliśmy się w dwójkę, pokopaliśmy, także było całkiem wesoło i przyjemnie. Zawsze wiecie, lepiej z kimś niż samemu latać po polu. No i to by było na tyle. Wrzucam wam ten odcinek i widzimy się na kolejnym kopaniu. Trzymajcie się, cześć.